Dzisiaj nie będzie za długo z mojej strony. Chciałem podziękować jak zwykle na początku kibicom, którzy przyjechali, wspierali nas od pierwszej minuty. Czuć było to wsparcie, dobre widowisko, jeśli chodzi o, o, o kibiców. Jeśli chodzi o, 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 już o, o sam mecz, chcieliśmy, czekaliśmy świadomie i z pełną premedytacją na tą jedną sytuację, wiedząc jakie, jakie atuty ma przeciwnik, eliminując je dość dobrze do, do tej końcówki tego spotkania. Także jeden zero po, po fazie przejściowej, gdzie udało nam się wykorzystać tą, tą sytuację Bartka Florka. No i później, później wiedzieliśmy, że przeciwnik znowu wprowadzi rosłego napastnika, żeby jeszcze zwiększyć tą ilość dośrodkowań, na co chcieliśmy się ustrzec i po, przed tym się ustrzegliśmy, natomiast nie ustrzegliśmy się przed, przed ostatnim, jednym z ostatnich naszych autów, gdzie nie zebraliśmy drugiej piłki, nie powalczyliśmy wystarczająco mocno, żeby, żeby tą piłkę zebrać i przeciwnik wyprowadził świetną akcję, strzelił bramkę jeden jeden i myślę, że tutaj przeciwnik, jeśli chodzi o posiadanie piłki, zdecydowanie dominował nad nami. Natomiast też nasza drużyna jest w tym momencie trudnym i też nie wymagam, znaczy wymagam od naszych zawodników, żebyśmy grali w piłkę, ale czasami nie do końca na tym etapie rozgrywek jest to, jest to istotne. Ważne, żebyśmy strzelali bramki i, i wygrywali mecze. Dzisiaj niedużo nam zabrakło, no i cóż, zmniejszyliśmy chyba troszeczkę o jeden punkt do, do wyjścia, do wyjścia ze strefy, strefy spadkowej i mamy jeszcze pięć kolejek. Na pewno w drużynie jest wiara i energia, żeby walczyć o utrzymanie do samego końca. Dziękuję ślicznie. Gratuluję jeszcze raz.
No tak, ja też przede wszystkim, tak jak Grzegorz, chciałbym po-, podziękować kibicom, bo rzeczywiście no, stworzyli tutaj świetne widowisko. Nie wiem, czy w przeciwieństwie do piłkarzy, bo wydaje mi się, że, że jak na mecz derbowy to widowisko nie było złe. Na pewno, na pewno by dwa zespoły inaczej by grały, pewnie będąc w innej sytuacji w tabeli. Tak? My wiemy też, że nasza sytuacja nie jest, nie jest kolorowa. Bardzo chcieliśmy wygrać ten mecz, mieliśmy plan na niego i tak jak trener powiedział, że e, ustrzegli się mm, sytuacji po naszych dośrodkowaniach. Co prawda cały tydzień nad tym pracowaliśmy, ale widać, że tutaj ten element jest no, zdecydowanie do poprawki, bo tyle razy, ile byliśmy pod e, polem karnym przeciwnika i nic z tego nie wynikało. No to jest zatrważające, to już chłopacy wiedzą po meczu na gorąco, no Robiliśmy przewagę w tych bocznych sektorach po to, żeby dostarczyć dwóm napastnikom piłkę. Taki był plan na ten mecz, no i się nie udało. Nie udało się. Cieszymy się z tego jednego punktu, podjęliśmy walkę i cieszymy się z przebiegu meczu, że, że odbiliśmy. Tak? No, innych plusów to, to tak naprawdę poza tym ciężko znaleźć. Wiedzieliśmy też, że przeciwnik będzie miał tu jedną sytuację. Dawid Retlewski, zresztą mój były zawodnik, tak czułem, że, że coś tutaj może strzelić nam i, i tak się też wydarzyło. No nic, szkoda bardzo, bo, bo mówię, chcieliśmy tutaj zapunktować yy, i tym jakby podziękować naszym kibicom. Nie udało się. Mamy kolejne mecze, tak jak trener powiedział, pięć kolejek. Nie, nie wiem, czy trudniejszych, czy, czy łatwiejszych w tej lidze tak naprawdę. Ciężko powiedzieć, kto jest mocny, kto jest słabszy, a na pewno taki mecz derbowy do, do łatwych nie należy.
Panowie trenerzy, wracając do meczu, bardzo spotkały się dwa przeciętne zespoły na ten, na tą, na ten okres czasu. Mecz stał na bardzo przeciętnym poziomie. O pierwszej części należało jak najszybciej zapomnieć, natomiast w drugiej trochę tej gry było, było widać zesp- no, z, z obu zespołów. Po zdobyciu bramki Stomil trochę lepiej cofnął się całą jedenastą, kiedy Olimpia była przy piłce, pan z jakąś taktykę z, no, założył, że musi grać pan całą jedenastką na, swoim, na swojej połowie. I to w końcu no, dało jakiś efekt dla Olimpii, która no, po jednym z kontrataków zdobyła bramkę. I mam pytanie do obu panów trenerów. Czy jesteście oboje z tego wyniku zadowoleni? Bo dla mnie to raczej chyba nie.
<clears throat> Dziękuję za tak złożone pytanie. No, natomiast y, zgadza się, myślę, że ani, ani my jako Stomil, ani Olimpia e, z tego jednego punktu nie jest zadowolona, bo interesowały nas zapewne e, jedynie trzy punkty. Mm, Co do, co do tej drugiej części pytania, jeśli chodzi o to, że się cofnęliśmy całą jedenastką, e, no może nie aż tak mocno chcieliśmy się cofnąć, natomiast też zmiana mm, Lukasa Kubania i podniesienie wzrostu jeszcze Bartkiem Walencikiem e, mogło to wprowadzić w zespół, że my chcemy się bardziej cofnąć, natomiast to nie miało zupełnie tego na, na, na myśli i nie chcieliśmy w ten sposób zareagować. Natomiast też trzeba oddać, że, że Olimpia po prostu coraz mocniej naciskała, coraz mocniej naciskała. My nie byliśmy może do końca w stanie wypchnąć przeciwnika troszeczkę wyżej od naszej bramki. Natomiast tak jak mówię, z tych dośrodkowań Olimpia ani razu nie doszła do sytuacji strzeleckiej i to nie jest może raz w drugiej połowie, gdzie z drugiej strefy przeciwnik oddał strzał, no bo też my jako Stomil dość mocno nad tym pracujemy, żeby wypełniać te pole karne w odpowiedni sposób, żeby łapać przestrzeń przeciwnika w dobrych momentach i też przeciwnikom nie jest, nie jest łatwo gdzieś nam zagrozić po tych dośrodkowaniach. Natomiast było ich zdecydowanie za dużo, to się zgadzam.
No mnie, rozumiem, tyczy tylko pierwsza część pytania, więc na pewno nie jesteśmy zadowoleni z tego remisu. Oczywiście patrząc przez pryzmat, że przegrywaliśmy w drugiej połowie, no to jakiś tam plus, plus trzeba, plusów trzeba szukać, ale, ale na pewno przed meczem zakładaliśmy tu zwycięstwo, tylko jak przed każdym meczem, tak? Bo i na Stalowej Woli też chcieliśmy wygrać, więc, więc to takie pytanie mówię, że na pewno nie jesteśmy zadowoleni, szczególnie grając u siebie z zespołem, który też walczy o utrzymanie. A co do jeszcze do, do Stomilu, że się cofnął. Stomil bardzo dobrze dzisiaj zorganizowany w obronie i tutaj to też trzeba podkreślić. My, my napieraliśmy, próbowaliśmy, ale, ale rzeczywiście, tak jak powiedziałem, gdybyśmy pewnie te dośrodkowania mieli na, na wyższym poziomie, to pewnie, pewnie byśmy doszli do jakichś sytuacji bramkowych, a tak ich było jak na lekarstwo i, i tak pewnie jak pan redaktor powiedział, ten mecz, szczególnie pierwsza połowa, to do zapomnienia.